Siemanko, z tej strony Bercik Malutki i witam was w takim opowiadaniowym <laughs> odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam powiedzieć, o co chodzi, pewnie zauważyliście, o co chodzi z tymi nowymi zakrętkami, co są w butelkach, które de facto nie są za bardzo nowe, bo już w dwa tysiące dziewiętnastym roku niektóre firmy je wprowadzały, ale teraz jest ich coraz więc, w większym stopniu jest ich coraz więcej marek, które mają nowe korki, nowe korki, butelki ze sobą połączone. I się też zdziwiłem, o co to chodzi, bo wziąłem sobie butelkę wody z Biedronki Oaza, to nie jest reklama, tylko daję przykład marki, która właśnie to już wprowadziła do chyba wszystkich swoich produktów. Jest to marka Oaza, woda po prostu pitna z Biedronki. I w tej butelce korek jest przymocowany do yy, tego, do butelki, nie? Jest po prostu tak jak przedtem było takie, że po prostu butelka była odkręcana, to teraz też jest odkręcana, tylko że korek zostaje przymocowany tak jakby, nie? Wiecie, o co chodzi. I się po prostu zdziwiłem, o co tu chodzi. I tak przeczytałem w internecie i się okazuje, że to jest takie prawo albo dyrektywa z Unii Europejskiej, która obowiązuje wszystkie państwa członkowskie i ona wejdzie już w życie w, w lipcu tego roku, nie? Teraz to właśnie państwa już wprowadzają powoli. Niemniej chodzi o to, że wszystkie marki, wszystkie picia, wszystkie butelki i tak dalej, które mają korek plastikowy, ten korek musi być przymocowany do butelki. I właśnie marki mają czas, w sumie bardziej państwo mają czas do wprowadzenia tego do wszystkich swoich butelek do lipca tego roku, nie? I się zastanawiałem później, ale dlaczego takie coś robią, nie? Po co? I chodzi tutaj głównie o to, aby butelka i korek nie były dwoma różnymi śmieciami. Tylko żeby to był tak jakby jeden odpad, nie? Żeby zamiast wyrzucać osobno butele, butelkę oraz wyrzucać osobno yy, nakrętkę, żeby to był jeden po prostu odpad. Tak sobie pomyślałem, Że to w sumie nawet spoko, nie? Mniej śmieci, tam o, o nakrętkę, o butelkę możesz powiedzieć, no jeden mniej śmieć, mniej plastiku. Więc fajnie, nie? A później sobie pomyślałem, że przecież na przykład tutaj właśnie ten przykład butelki Oaza z Biedronki tej wody, to tam jest właśnie to wprowadzone, że jest fajnie nakrętka z butelką ze sobą połączone, ale można tak jak ja to robię, ja mówię, że ja to robię, przyznaję się do tego, bo mnie denerwuje ten cały system tej nakrętki przymocowanej do butelki, więc ten korek po prostu odrywam. Jest to możliwe. Nawet nie trzeba użyć dużo siły, po prostu on się odrywa tak jak się przedtem odrywał od e, zwykłej standardowej butelki ze standardową zakrętką. I teraz sobie myślę, że jeżeli ja to robię, więc co stoi na przeszkodzie innym ludziom, nie? To robić. Więc to jest tak naprawdę zmiana, która nic nie wprowadza, nie? Bo to jest pierwsza sprawa, bo tak czy siak ludzie, co nie podoba im się to, to po prostu sobie oderwą albo co po prostu, nie wiem, zbierają korki, to też będą takie coś pewnie robić. A z drugiej strony przecież większość ludzi, jak już wyrzuca butelkę, to wyrzuca ją razem z korkiem. Pewnie są, co wyrzucają osobno, albo te, albo nie wiem, robią, że korki dają do tego, do reklamówki, bo zbierają korki, a butelkę dają do wyrzucenia. Pewnie są tacy i pewnie dalej tacy będą, ale ja po prostu jak wyrzucam już butelkę, to zgniatam butelkę i zakręcam ją korkiem, nie? Żeby wyrzucić jeden śmieć, nie? Więc tak to wychodzi, że w sumie to ta zmiana nic takiego nie, nie wprowadza ważnego i zmiany pewnie będą dwuprocentowe, tak jak właśnie to, co Unia wprowadza. Czyli teraz chyba od tego odstępują, od właśnie samochodów elektrycznych dalej. Że tam ktoś tam obliczył, że to wychodzi dwa procent, ale za bardzo się w to teraz nie chcę wpro- wprowadzać, bo sam dawno nie zaglądałem do tej sprawy, więc nie będę o tym na razie więcej nic mówił. I ogólnie tak przeczytałem, że w głównej mierze to wprowadzenie tych butelek łączonych z butelką jest właśnie, żeby zapobiec do zmniejszenia, czyli dążenie po prostu do zmniejszenia ilości plastikowych śmieci, a tym samym przeciwdziałanie zanieczyszczeniu środowiska, nie?
I to jest dobra inicjatywa, tak jak wcześniej powiedziałem, to tak naprawdę to może dać zmiany bardzo znikome, albo w ogóle ich nie będzie. Więc dobra, to jest taki mały opowiadaniowy, ogłoszeniowy, no po prostu <laughs> informacyjny odcinek o, o butelkach, o tym, o co chodzi, bo pewnie dużo osób o tym się zastanawiała, o co chodzi, więc dzięki za oglądanie, był z wami Bercik Malutki, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.